Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem. Makijaż połączony z Get Ready With Me. Taki filmik właśnie łączony, gdzie to pokazuję Wam też, jak będę dzisiaj wyglądać, jak się, w co dzisiaj się będę ubierać. Makijaż i to wszystko to jest w sumie bez żadnej okazji, taki powiedziałabym dzienny glam. Musimy pojechać na zakupy, e, także e, chcę po prostu ładnie wyglądać dzisiaj i mam ochotę wyglądać mm, trochę lepiej niż na co dzień, bo raczej na co dzień chodzę tak. No, ktoś, kto mnie obserwuje na Instagramie, to wie, że często po prostu nie noszę makijażu, szczególnie w tej, w tej, w tym, w tym okresie, kiedy jest ta kwarantanna i tak dalej. Zacznę sobie od maseczki. Będę używała tutaj Foreo. I wiem, co sobie pomyślicie, o, teraz każdy reklamuje Foreo, ale słuchajcie, to nie jest tak, że ja Wam to wciskam, czy coś, każdy ma prawo wyboru. Ja chciałam przetestować, chciałam zobaczyć, jak to jest. Używam już tej Foreo bardzo długo, robiłam nawet vloga, gdzie otwierałam paczkę od nich i to nie jest tak, że ja o teraz zachwalam, czy coś takiego, tylko po prostu ja spróbowałam tej maseczki nie raz, nie dwa, ani nie trzy, tylko tą maseczkę robię przynajmniej trzy cztery razy w tygodniu. Po pierwsze dlatego, że jest to bardzo relaksujące. Po drugie, moja skóra wygląda niesamowicie za każdym razem, kiedy używam tych maseczek. Tych maseczek mam bardzo dużo, dostałam różne maseczki. Dzisiaj bym sobie chciała użyć maseczkę matyfu, ma, mat, matującą, ponieważ chciałabym, aby ten mój makijaż dzisiaj był matujący, a tylko niektóre właśnie miejsca, które chcę, żeby były rozświetlone, e, aby były rozświetlone. Także słuchajcie, do tego trzeba mieć aplikację, do tego, znaczy nie trzeba, ale lepiej. I ja Wam powiem, że ja uwielbiam słuchać, jak tutaj ta osoba mówi Wam, e, jak ta maseczka będzie przebiegała. Także start, ja muszę sobie włączyć swoje Foreo. Trzeba zeskanować. Zeskanujemy.
Umieść maseczkę aktywowaną przez U F O na urządzeniu.
Uwielbiam to, jak ona to gada tutaj i tak dalej.
Zabezpiecz ją plastikowym krążkiem.
Ja już to zrobiłam.
Relaksująca termoterapia i niebieskie światło L E D przygotowuje skórę do kuracji usuwającej niedoskonałości i wchłaniania składników aktywnych maseczki.
Mm, ładnie pachnie. To jeszcze nie robiłam. Pierwszy raz ją robię.
Cieplutkie ciepełko. <laughs> Ciepełko czuję. Uwielbiam to robić. Właśnie przed makijaż. Albo
Pulsacje T-Sonic zwiększają skuteczność przenikania formuły maseczki, a niebieskie światło L E D pomaga w redukcji niedoskonałości.
mamy pulsację. O, teraz chłodzi. Powiem wam, że to jest tak relaksujące i to tylko dwa dziewięćdziesiąt sekund. To jest... O, ale pie, zimne, cudne. Mm. Ja jestem od tego uzależniona.
Krioterapia wycisza skórę i zatrzymuje matującą formułę maseczki w naskórku.
Super.
Czerwone i niebieskie światło L E D, tworząc nowy rodzaj fioletowego światła, wspomagają ostatnią fazę kuracji.
Cudne.
Umieść maseczkę aktywowaną.
Czasami, czasami wam powiem, że powtarzam zabieg. E, wyciskam sobie pozostałości tutaj z tej maseczki i robię go jeszcze raz. Dzisiaj nie będę tego robiła. Nie będę tutaj, wiecie, e, marnowała czasu. E, teraz wystarczy to, to Foreo po prostu przemyć pod bieżącą wodą i tyle. Zobaczcie w ogóle, nie wiem, czy to zobaczycie, ale ja miałam skórę czystą, a mimo wszystko na tej skórze jest taki dziwny brud, ale to pewnie mm, przez to, że mam y, nałożony, nałożony samoopalacz. E, powiem Wam tak. Wiem, że możecie mieć e, czasami dość już tego gadania o Foreo i tak dalej, bo teraz wszyscy, teraz większość youtuberek po prostu e, to robi, ale ja Wam powiem tak, gdyby to na mnie nie działało, gdyby to było beznadziejne, to ja bym Wam tego nie pokazywała i bym tego nie polecała. I to nie jest tak, że ktoś mi za to płaci, że muszę o tym mówić pozytywnie i tak dalej. Nie. Ja to dostałam w ramach współpracy, aby to pokazać. Pokazuję, ponieważ jestem uzależniona od tych zabiegów. Odstawiłam wszystkie inne maseczki, bo używam tego. To jest gadżet wszechczasów. Czy sama bym na to wydała kasę? Jeżeli bym spróbowała u kogoś i bym zobaczyła, jakie daje rezultaty i jak świetnie mogę się poczuć w przeciągu dziewięćdziesięciu sekund, a czasami nawet trzech minut, bo tak jak mówię, czasami sobie przedłużam, kupiłabym to. Naprawdę bym to kupiła. Skóra jest jak, nie, jak u niemowlaka i ten efekt utrzymuje się nie tylko przez cały dzień, ale utrzymuje się przez kolejne dwa dni. Także ja Wam polecam, bardzo Wam polecam. Ja idę przepłukać i słuchajcie, zabieram się za makijaż. Dobrze, buzia jest przygotowana, przechodzimy do makijażu. Ostatnio, słuchajcie, nakładam takie kombo. Jest to podkład Ingrid i korektor Born This Way z Too Faced. I powiem Wam, że jakoś po prostu to tak super działa.
Że jestem zachwycona efektem na buzi. Bardzo długo się też te produkty razem trzymają, a z tego względu, że ten jest kolorem chłodnym, ja mam trzydzieści jeden, niby on jest złoty, coś tam beż, ale zobaczcie, on jest zimnym kolorem. I ja tym po prostu Born This Way sobie dodatkowo mm, wrzucam jakby mm, żółty odcień, bo to jest kolor Natural Beige. I tak wygląda combo i zaraz Wam pokażę, jak wygląda pięknie rozmieszany. Zobaczcie, jak pięknie wygląda kombinacja tych dwóch produktów. Ja jestem zawsze pod wrażeniem, jak mam je na sobie. Następnie korektor, tutaj wezmę Art Deco, to jest kolor Soft Peach. Powiem Wam szczerze, że nie jest to mój ulubiony korektor, ale używam go codziennie tak właśnie ja, mm, przy dziennym makijażu. Dlaczego go średnio lubię? On ma takie średnie krycie po pierwsze i, i on jest taki rzadki. Ja wolę takie gęstsze korektory osobiście na co dzień. Także mm, nie jest moim ulubionym, ale też nie jest najgorszy. Po prostu chcę go wykończyć już i mieć z głowy. O, zobaczcie, tak jakoś mało go widać, nie ma tego takiego boom rozświetlenia, ale to nic, to jest dzienny glam, więc jakby nie patrzeć, jest to dalej w porządku. Puder pod oczy Sephora, kompletne denko, jeszcze coś tam wygrzebuję, ale już jest naprawdę go mało. Biały puder rozświetlający, on jest chyba matujący. Nakładam go tylko pod oczy, bo na resztę twarzy nakładam Too Faced, to jest Perfect Nude kolor. I to jest świetny puder, na pewno go sobie jeszcze kupię, ponieważ on ma takie, on daje jeszcze dodatkowe krycie, takie bardzo delikatne. Może nie tak jak M A C Studio Fix Puder, ale on też daje krycie. On tak pięknie wygładza. Ja się czuję, jak mam go na sobie, jakbym miała dosłownie retusz w rzeczywistości. Super jest. Następnie bronzer. Wezmę Body Shop bronzer. Jest to kolor zero jeden. Nie wiem, czy on nie za jasny. No może dzisiaj taki będzie. Chociaż brak-, brakuje tutaj saruniowych plam. <laughs> Które ja zauważyłam, że mam takich zwolenników tych plam i takich mega hejterów. <laughs> Ale chyba nawet więcej zwolenników.
I piszecie do mnie, że dzięki tobie też zaczęłam e, tak mocno konturować policzki. No i dobrze. Po to się ma policzki. <laughs> No jak to się mówi. Troszkę żuchwa. Nie wiem, czy tutaj mam jakiś bronzer. Chyba mam jakiś ciemniejszy bronzer. To jest jakiś bronzer z The Beauty Crop Sardinia Sand. Taki ciemniejszy. On jest trochę chłodny. Trochę jak hula wygląda. Może trochę ochłodzę. Może być. Troszkę jest ciemniej. Już mi się nie chce iść po kolejne kosmetyki do tamtego pokoju, bo jednak w tamtym pokoju trzymam swoje kosmetyki. Trochę sobie o tak zrobimy. I jak już jestem przy tym bronzerze, to wezmę sobie po prostu go nałożę tylko w załamanie. Tak delikatnie, żeby też wykonturować powiekę. I dół, żeby nie było tak łyso, wiecie. Moim dzisiejszym różem będzie Manakadar, to jest róż Paradise. Jest to przepiękny róż ze złotym odblaskiem, z takimi drobinkami złota. Kamera pewnie nie odda tego, jak on wygląda naprawdę w rzeczywistości. Lubię go, on daje taki właśnie efekt rozświetlający. I właśnie policzki lubię mieć rozświetlone. Pięknie, zobaczcie, jak on pięknie wygląda, tak naturalnie. Nawet nie musicie już rozświetlacza, ale ja sobie dowalę rozświetlacza oczywiście. Wezmę Illamasqua O M G. Yy, rozświetlacz. Przepiękny rozświetlacz. Cudeńko, co? Tutaj sobie też na łuk brwiowy go mocno narzucę. Wow! Ten rozświetlacz też nałożę w kącik wewnętrzny oka. I teraz troszkę zaszaleję, jeśli chodzi o moje oczy. Chciałabym narysować sobie linię różową eyelinerem. To jest L'Oreal Matte Eyeliner, kolor zero dziewięć Fuchsia. Także y, malujemy kreseczkę. Mam ochotę dzisiaj na lekkie szaleństwo. Maskara to jest Eyeko. Trochę sobie podmaluję. Będę przyklejała sztuczne rzęsy, ale też nie za mocne. W momencie, kiedy mi te rzęski schną, e, zrobimy sobie brwi. E, będę używała Brow Styler mm, Benefit. Z jednej strony to jest taka kredka, a z drugiej strony jest to taki puder. Obydwa produkty są świetne, więc używam zawsze obydwu.
Chyba nie powiedziałam kolor. Mój kolor to jest pięć. Jak mam taki zarys, to po prostu wypełniam sobie tutaj tym pudrem te brwi. O, też troszeczkę je przyciemniam, ale ja lubię tak. O, coś na tej zasadzie. Troszkę wjeżdżam na front i mamy idealne brwi. Huh! Patrzcie, jaka różnica. I jak już mam to, to będę przyklejała sobie rzęsy. Powiem Wam, że te rzęsy, co prawda, yy, myślę, że nie są nawet dłuższe od moich, ale ja chcę zagęścić po prostu dzisiaj te moje rzęsy, bo moje rzęsy są długie, to jest, zobaczcie, to jest jedna warstwa, jakbym jeszcze ją pogrubiła drugą warstwą, to by były w ogóle długie, ale chciałabym, aby one były po prostu gęstsze. E, także aby zagęścić, to używam takich rzęs właśnie Eylure, to jest Flattery Light i przyklejam. W międzyczasie, kiedy schną mi rzęsy, zrobimy sobie usta. Biorę kredkę Pierre René zero siedem i to jest konturówka, którą ja wypełniam usta, ponieważ jest to taki idealny nudziak jak dla mnie. Chętnie bym sobie jeszcze dokupiła te konturówki. W ogóle dziwne, bo ostatnio dostaję komentarze, że o, zrobiłaś usta, napompowałaś usta. Mega dziwne, słuchajcie, nie robiłam ust od tamtego maja. Od tamtego maja w zeszłym roku, czyli już ponad rok. I prawda jest taka, że usta można sobie powiększyć właśnie konturówkami, czyli po prostu makijażem. A dwa, no lubię takie, nawet jeśli, to co? Niedługo idę na kolejne, więc wiecie. No stress, bo to moja gęba. <laughs> Dobra, przyklejam rzęsy. One są na takim cieniutkim paseczku. Ja szukająca rzęsy. Gdzieś mi spadła.
Tylko gdzie? <laughs> No nie, z jedną nie pójdę na miasto. Ja! Patrzcie, jak ładnie wygląda, zagęszczona. Ale muszę znaleźć drugą, lol. Patrzcie, gdzie siedzi. We włosach. To są atuty posiadania długich włosów. Mm. <laughs> Dobra, nakładam jeszcze raz, raz klej. Już myślałam, że nie znajdę. Już poszłam po kolejne rzęsy, bo... Tak. Tak. <laughs> To jeszcze dokończę usta i będę używała błyszczyk L'Oreal. To jest kolorek. Nie mam pojęcia. A nie, jest. Disco Ball dwieście dziesięć. Przepiękny. Mam dzisiaj ochotę na błyszczyk, aby mi się te usteczka pięknie świeciły. To dodatkowo je powiększy. Tak. Dobra. Ta rzęsa chyba gotowa. Często pytacie się mnie o klej do rzęs. Ja używam klej Duo i to jest ten y, Quick Set. Tak wygląda. I tak, kochani, wygląda ten dzisiejszy makijaż. Nie wiem w sumie, czy nie brakuje mi trochę na dole jakiegoś takiego, wiecie, boom. Mam tutaj taką paletkę, więc może sobie po, po prostu delikatnie przyciemnię na dole. To jest paletka Too Faced, to jest, to była edycja, um, edycja świąteczna. Tak wygląda. Także wezmę sobie na bufiasty pędzelek, może po prostu jakiś taki lekko ciemniejszy kolor, może ten i ten. Ten i ten. I tak tylko zaznaczę bardziej mój dół oczka. O, tak delikatnie. Super. O to mi chodziło. No i fajnie. Tylko klej mam na włosach. <laughs> Dobra, kochani, tak wygląda mój makijaż. Włosy mam świeże, umyte wczoraj. Ja z nimi nie będę robiła nic. One są z natury swoje, mam takie proste. Nie prostowałam ich. One są takie o. Dalej, jak widzicie, mam fiolet, bo mi się to podoba. Ale jestem umówiona niedługo do fryzjera, także się nie mogę doczekać, żeby sobie zrobić w końcu odrost na całej głowie, nie tylko z góry, bo z tyłu to mam odrost Z- zaraz wam pokażę. Patrzcie, to wszystko ciemne. To jest moje. To jest taki odrost. Także uh, nazbierało się. Także zaraz wam pokazuję outfit. Ok, outfit of the day. To mamy tutaj e, sweterek taki z golfem. E, jedno ramię jest odsłonięte, nie pytajcie się mnie skąd. On jest z jakiegoś z jakiegoś albo Dress Lily, albo z tych innych takich chińskich stronek, ale jest świetny. Do tego mam spódniczkę z Fashion Nova. E, jeansowa spódniczka z Fashion Novy. Także e, połączenie takiego, wiecie, tutaj e, denimu i, i sweterka wydaje mi się, że jest spoko. I na samym dole mam takie koturny. Te koturny kupiłam ostatnio w Tesco. Bardzo wygodne, e, można w nich spokojnie chodzić. Mieli też czarne, ja sobie wzięłam właśnie takie nudziakowe. Bardzo mi się podobają, pasują mi tutaj do tego sweterka. E, naprawdę w nich chodzenie to jest sama przyjemność, w ogóle nie czuć tego, że jest tutaj jakaś wysokość. Dzisiejsze perfumki to Lovely Sarah Jessica Parker. Bardzo świeże, takie trochę jak przypominają mi kor... nie kornwalie, konwalie, konwalie. Także takie świeże, kwiatowe. Tak się prezentuje, mam nadzieję, że Wam się podoba. A ja uciekam do Tesco. <laughs> Pa!